No moi drodzy, Nurska w poprzednim odcineczku, no to teraz Cadence'ą wraca na te same złomowisko, na którym grasowaliśmy jako Nurska. I moi drodzy, jestem ciekaw, czy po prostu Nurską mi tak dobrze szło na tej mapie, bo nigdy jeszcze nie ogarnia, czy... Czy po prostu... E, no dobrze mi idzie Nurską. Pa, biegnie. Co to było teraz? Widzieliście to? Przynajmniej paletą ją pizgłem. No i pięknie, pięknie. Widziałem totem, czyli darmowe pieniążki dla mnie! Harry! To jest dobre miejsce, żeby się wyleczyć, tak. To jest bardzo dobre miejsce na leczenie. Szkoda, że nie psychiatryczne, ale leczenie to leczenie. Zaś znowu to ma... Strasznie szybko sobie to nabił. Dobra, no nic, ja będę robił dalej generator. Aha. Dobra, czyli nie biegnie w moją stronę. To jest dobre info akurat. Problem z tym, że to jest Legion. Legion, no niestety, ale... Co ty pstrykasz na mnie? Legion to jest e, killer, który faktycznie widzi wszystkich. Bez perków praktycznie. Więc no sorry, memory, ale to może być problem trochę. Pizgnął czy nie pizgnął go? A, w dupę. No wiedziałem, no. Ajajajajaj, no trudno, bywa i tak niestety. Aj, nie trafiłem w tego dobrego skillchecka. Kurde, no pięćdziesiąt procent sobie nabiłem, a ten Niko czemu się nie wyleczy? Przecież nikt... A, dobra, wyleczył się. W końcu. No to jest to, co mówiłem, no tutaj trzeba generatory robić e, kilka różnych naraz. No on to strasznie szybko naładowa- naładował znowu.
What the fuck? Ja to mam w dupie, ja uciekam stąd. Tak, uciekanie w prostej linii jest najlepsze, pamiętajcie. Nie zmyślam, mówię wam najczystszą prawdę z prawdy. Lecz mnie. <laughs> Jak się posłuchała. No, we Valentino! Niestety, ale Valentino jest obsesją i jako, że jest też obsesją, jest też goniony. A to nie jest za dobre, moi drodzy. Gorzej z tym, że nikt nie idzie uratować chłopa. Ale on i tak umiera, on i tak nie ogarnia. Mniejsza z tym. Damy sobie radę bez niego. On jest useless. On nawet nie trafia skillchecku, widzicie? Po prostu skillchecku nie trafia. Idiota. Tak idioci kończą, moi drodzy. Giną. Dobra. Ale jako, że jako grałem tutaj jako killer, to... Okej. To wiem, że tutaj generatory są rozsiane naprawdę bardzo w różnych miejscach. W bardzo dziwnych, w bardzo różnych miejscach. Po całej mapie dosłownie. Tu może być jeden generator, reszta jest, jest tam. Tam daleko. O, cholipka. Okej. Okej. Fajnie się, chłopie, bawisz, fajnie. Chyba cię nikt w domu nie kochał, co? Musisz przyznać. Ale on to dziwnie wszystko kopie, naprawdę, strasznie szybko jakoś. Nie, ale według mnie Legion ogólnie, jako osoba, która ma tego Legiona, to mogę przyznać, że Legion to jest po prostu jeden z gorszych killerów. On niczym się za bardzo nie wyróżnia, tylko tym, że biega. Czyli coś, co robi zaraza, Nurska się teleportuje strasznie szybko. Dobra, ja zmacam cię szybko teraz. Nie ma co. Valentino, lecz mnie! No, jak trup. No przykro mi, trupie. Ale trupy też umierają. Jeżeli będę mógł, to cię poświęcę. Coś... Ale dobre te powietrze, nie? Leczymy.
No spieprzaj, kurwa, dziadu! Ja nie komentuję tego. No i znowu ta sama mapa. No nie powiem wam, że nie. Bo to jest znowu ta sama mapa. Teraz jako Leon Kennedy. I mój... What? Dziad z lasu to najgorsze, co może być, moi drodzy. Dziad nie wybacza. Ale ja wiem, kto wybacza. No ja wam wybaczam, że jeszcze nie subskrybujecie, ale możecie to zrobić w tym momencie, moi drodzy. A nawet musicie to zrobić, bo do pięciuset subskrypcji dążymy do następnego roku już. A raczej w przyszłym roku już musi być te pięćset subskrypcji. Więc wy musicie, moi drodzy, się postarać z tym, ponieważ będzie mi zależało na tym. Okej. What the fuck? Dlaczego on mi to rozwalił w pośpiechu? Ja nigdy tak nie mogę zrobić. No oczywiście pod hakiem, no co za ironia, nie? Zawsze to samo. No ale dobra, no moi drodzy, no widzę, że ogarnięty gracz. Co nie zmienia faktu, że no sorry, ale będę teraz musiał się ukrywać trochę bardziej. Nie sądziłem, że on tak zgrabnie wejdzie do tego, do tego środka tam. Jak ty szybko mnie leczysz! No, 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 ładnie, ładnie, moja droga, ładnie. Gdzie on pobiegł? Chłop był, chłopa nie ma, nie? Magic. Chrum, chrum.
Nie ze mną te numery, towarzyszu. Przepraszam, że tak zamilkłem, ale się skupiłem za bardzo trochę. Trochę aż za bardzo się skupiłem, naprawdę, przepraszam. Ale ta ucieczka była cudowna! Wylecz mnie, proszę. Jesteś cudowna. Dziękuję. A teraz zrobimy tego gena szybciutko. Ha, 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 ha. Ale nie no, ładnie, ładnie uciekłem, musicie przyznać. Przepraszam, że tak zamilkłem, ale naprawdę podjarało mnie to aż. Naprawdę jestem taki cudowny w to. To zasługuje, moi drodzy, na lajka, suba i komentarz z waszej strony, więc zostawcie go. On ma barbecue and chili, prawda? On po prostu to ma. Kurde bele, wiedziałem. Kurde, no dobra, lecę po prostu do niego, chociaż on pewnie tam zaraz przybiegnie, bo to... To jest aż pewne, tak? On już tu jest. Dobra, sobie dorobić gena dalej. Mam to gdzieś. True Love Style. Niestety, goni cię ktoś chyba. No ja cię będę wolno leczył niestety, mój towarzyszu, ale no jak widzisz, staram się, tak? Mam nadzieję, że ty też się będziesz starał i to o wiele lepiej niż ja, ponieważ moje życie jest ważniejsze niż twoje, tak? A ja ci świetne te umiejętności dałem, więc ty mi też musisz dać co najmniej dwa albo trzy, tak? A, widzę, że ty też się nie starał za bardzo. Nie wziąłeś perku na leczenie. No trudno, mało kto je bierze, bardziej każdy, bardziej każdy bierze perki tylko dla siebie. A co za tym idzie? True Love zaraz e, będzie wisiał. Jest trzecią osobą, która wisi. Co nie zmienia faktu, że teraz on tu prawdopodobnie przybiegnie. I ja znowu świetny test umiejętności trafiłem zupełnie przypadkiem. Naprawdę, dziwne, że on tu nie przybiegł aż. To jest bardzo dziwne. Więc prawdopodobnie pobiegł do tego trzeciego typa. Albo po prostu biega jak popapraniec. Okej. Przyjdzie tu, prawda? Wbiegnie tu, wparuje.
Okej. Dobra, idę go robić dalej. Myślałem, że ma barbecue and chili, ale... Dobra, tam się z nim gania. Dobra, ja to widzę wszystko. Te serce trochę dziwnie działa, bo on jest daleko, w miarę daleko, a jakby mi pokazuje takie gigantyczne serducho, że szok, nie? Dobra, Bach, Bax, będziesz wisiał drugi raz, ale twoje poświęcenie pójdzie w dobrą stronę, ponieważ patrz, mamy, mamy gena zrobionego. Pff, idiota. Łatwo. Łatwiutko, jak widzicie. Ej, czemu właśnie ten jeden ma złote wiszenie, jakby widzi-, widzicie? Jakby złote wiszenie, nie wiem co to jest. No ale chłop chyba go mainuje po prostu, nie? Autentycznie. O, pieniążki. Zniszcz totem, ja go nie niszczę, moi drodzy. Ja kradnę części po prostu, czyli kości, tak? Kości nie leżą na ulicy. Leżą na złomowisku, jak widzicie. Dlatego ja je zbieram, bo tysiąc pięćset nie chodzi piechotą. A tysiąc pięćset mi się przyda po prostu, jak wyjdzie nowa postać, albo na tą kresułę, czy jak je tam... O, kolejne tysiąc pięćset. No to ja sobie to wezmę po prostu. Zasługujemy na to, moi drodzy. A Harry Potter musi wygrać z zarazą. Pyk! Naprawiony, a raczej podkradnięte te części są, tak. Dobra, ale tu gdzieś chyba też był... Zrobili go, okej. A ten w środku generator zrobiony, czy nie zrobiony? I od dłuższej chwili w ogóle z killera nie widziałem. O, nie zrobiony. O nie. A dobra, pobiegł po prostu dalej. Ja myślę, że on po prostu od tej strony wbiegnie. Centralnie bym nie widział. Naprawdę, to by było chore. Ale moi drodzy, napiszcie mi serio w komentarzu, co to jest to, że on ma złoty wiszenie jakby. To było dziwne, nie, nie powiecie mi, że nie. To było naprawdę dziwne.
On tam się biega. On tam się z nim gania z kimś. Przynajmniej tak mi się wydawało, tak? Ale generalnie, co byście wy zrobili, moi drodzy, jakby... Jakby, wiecie... Ucieknięte? Ucieknięte. Czyli te perki naprawdę się sprawiają, żeby zrobić takie moje mind game'a, moi drodzy. Bo killer wtedy pomyśli, że uciekliście gdzieś daleko, tak? Bo chłop nie widzi moich e, jakby śladów. E, ja mam e, generalnie szybszy, szybszy bieg i generalnie cicho przeskakuję przez okna. A to się składa na to, że po prostu killer jak jest za ścianą, to on nie widzi, gdzie ja biegnę. A on się z kimś gania. Okej. Teoretycznie mógłbym pobiec, ją podnieść, spróbować ocalić, ale generalnie wszyscy wisieliśmy tylko raz, tak? Nie ma jeszcze co tak gwiazdorzyć, a ja mam latarkę na wykończeniu, ponieważ się trochę z nim bawiłem, z killerem. Ej, czemu on nie zrobił tego generatora? Czemu on nie zrobił generatora? Przecież mógł go wykończyć. Okej. Chyba mnie nie... Chyba nie wie, gdzie jestem. Chyba mnie zgubił. Ale fajnie by było wyleczyć gościa teraz. Tym bardziej, że on jest... E, praktycznie umiera, tak? No niestety, ale umierasz prawie, gościu. Dlatego ja cię wyleczę szybciutko. Dobra, to ty rób, ge-, rób, rób to. A chłop mnie tu zmaca. Bo generalnie dobra miejscówka, bo jak on tu wbiegnie, to on dostanie hita, nie ja. Ale popędził za nią! No ale ty byś mogła się, moja droga, leczyć coś, tak? Cicho bądź, proszę cię.
No, to biegniemy po prostu dalej. Okej. To ja po prostu może otworzę kolejną bramę. Może tak będzie lepiej. No niestety, ale killer tutaj ma trochę przewalone, nie powiem. Trochę ma przewalone, nie powiem. Stój! Dobra, lecz mnie. O, w mordę, dobra, czyli tylko my zostaliśmy. A czyli generalnie ten Setunia będzie leżał, będzie umierał, ale bardziej mnie ciekawi to, dlaczego ma złote wiszenie jedno, naprawdę, to jest dziwne bardzo. No trudno, bywa i tak. No, nie trafił mnie nawet, niestety. Musieliśmy zostawić jednego kolegę. Bywa i tak, niestety. Ale ja uciekłem, to jest ważniejsze, moi drodzy. Tak jak samo ważne jest to, żebyście zostawili po prostu lajka, suba i komentarz. Bo to nic was nie kosztuje, wspieracie dzięki temu mój kanał. I do tego czasu, moi drodzy, musimy, do przyszłe, w przyszłym roku musimy już bić pięćset subskrypcji. Wy musicie mi to z-, pomóc zrobić. A ja się z wami żegnam i trzymajcie się i hej!